Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek na mój drugi kanał, czyli właśnie na ten, na kanał PandaOff, moi drodzy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to go zasubskrybujcie, tak jak ja teraz specjalnie odsubskrybowałem, żeby wam pokazać. Oczywiście z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka albo live'ika, bo może jakiś wkrótce się pojawi, zobaczymy. Oprócz tego, jeżeli chcecie więcej odcinków takich jak dzisiaj, czyli reaguję na satysfakcjonujące rzeczy, zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy. Ostatni odcinek zrobił 7200 wyświetleń, co jest bardzo dobrym wynikiem jak na ten kanał, ponieważ jak widzicie, żaden filmik, no prawie reaguje na nową piosenkę Teamu XD, pobił to, więc no powiem wam, że wam się to podoba, mi się to spoko nagrywa, nie zajmuje mi to zbyt wiele czasu, a jak wiecie, bardziej się skupiam na głównym kanale, dlatego tutaj te odcinki pojawiają się rzadziej. Przechodzimy już do reagowania na satysfakcjonujące rzeczy. Dobra, moi drodzy, mamy już pierwszy filmik. Filmik się nazywa Najbardziej satysfakcjonujące rzeczy na świecie, więc zobaczymy, co tutaj ciekawego przygotowali. Co to jest? Co to było? To były jakieś pióra? Okej, tego nie widziałem nigdy. Chociaż, co? Aha, to się odchyla. Co? Gasi to lampkę? Ale pokczam. Dobra, to fajne jest. Ej, szczerze chciałbym mieć taką lampkę, fajnie to wygląda. Co to, jakiś olej, płyn? Co to za wzorki na tym? LOL. Ej, pokczamp. Jak? Co? Jak to działa w ogóle? Czekajcie, pokażcie mi to jeszcze raz. Tutaj nic nie widać, wylewa to i się wzorki pojawiają na tym. Nie mam pojęcia, jak to działa, ktoś wie, to napiszcie w komentarzach, bo czegoś takiego to szczerze mówiąc nie widziałem. I ten olej w ogóle nie spływa, zobaczcie, tu jest go więcej, a tu mniej. To co to jest? Aha, chyba, a no tak <laughs> myślałem, właśnie miałem powiedzieć, że tu jest jakaś fabryka spodni czy coś, że spodnie z dziurami, a nie, myślałem, że będą spodnie z dziurami, dobra, nieważne. To widziałem, bo kiedyś, mogę wam opowiedzieć taką historię, jak jeździłem do dziadków, znaczy dalej jeżdżę tam na wakacje i tak dalej, no to właśnie tam jest takie jezioro, jest pełno tego i już się przekonałem, jak to działa, więc to mnie akurat nie usatysfakcjonowało ani nie zdziwiło. Metal kozacko wygląda, mega mi się podoba, jak to się świeci generalnie. Ubija ten metal, okej. O i teraz gaśnie powoli, znowu się świeci coraz bardziej. Aha, i wzorek się taki zrobił. No spoko, spoko. Chłop wrzuca rybę. Okej. Ryba do niego wraca. Co, znowu ją wrzuci? Okej, trochę nie rozumiem, o co w tym chodzi, ale spoko. Krojenie jakiejś... To jest makaron? To wygląda jak jakiś makaron dziwny.
To wygląda jak makaron jakiś, nawet nie wiem co to, ale podobne do makaronu. To jest ten, na lasagne. Na lasagne te płaty takie, to wiem. Nie wiedziałem, że to tak się zgina generalnie i do opakowania potem wkłada, ale spoko. Kukurydza, co z kukurydzą robi? W ogóle ten odcinek jest całkowicie inny niż poprzedni. Poprzedni to były jakieś tam masy dziwne, a tutaj to jakiś chłop wrzuca kukurydzę i to jakby ją, nie wiem jak to się nazywa, ale te ziarka wyskakują z kukurydzy, no wiecie, o co mi chodzi. Okej. O co w tym chodzi? Aha, że idealnie weszło, no dobra, niech będzie. To są te, hydrodipping się tak robi, nie? No wiecie, te customizowanie tego w taki sposób, jeśli się nie mylę. I włoży tam coś pewnie i będzie wzorek. Czy nie, czy po prostu zrobi wzorek. A, nic nie się stało, dobra. To co to było? Co to jest? Co to on robi? Co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia, co to jest. Ale fajnie wygląda, nie powiem, że nie. O nie, co ty, chłopie, z aparatem robisz? Co on go czyści? Przecina go na pół. Chłop tnie aparat na pół wodą. To jest woda z jakimś domieszkiem czegoś, 100%. Nie no, to nie jest satysfakcjonujące, mordo, ja to skipuję. Czegoś takiego nie będę oglądał.
75 years later.
Dobra, mamy kolejny filmik. Zobaczymy, co tym razem tutaj będzie. Znowu te kulki z tej masy, znaczy te kulki, wiecie, o co mi chodzi. Ta masa znowu, okej. Reklamy, jak ja nienawidzę, muszę chyba mieć YouTube Premium, bo to mnie tak wkurza. A, że wszystko idealnie. <laughs> Okej, może być. Okej, chłop wyciąga to z jabłka, spoko. Widziałem tak, jak na polu golfowym to dawali. To też fajnie wyglądało. Plastelina przez... To jest do czosnku, nie? Ja zawsze pamiętam, że czosnek się wkładało do tego i potem się zgniatało. No ale okej. Nie no, chłop mi pokazuje, jak ściąga skarpetki. <laughs> To ma być satysfakcjonujące? Chyba się zgubiliśmy w necie dzisiaj. Chłop co wlewał coś czarnego i woda była nadal biała, dobra. Okej, to akurat fajnie wygląda, nie powiem, że nie. To o co chodzi? What? Aha, to nie są szczotki przypadkiem? To jest szczotka chyba, tak. Tak mi się wydaje, że to jest jakaś szczotka. Okej, chłop se idealnie wyciąga. O, to kozak wygląda. Tu to, chłopie, plus 10 do skilla, jak tak robisz, a nie jak poprzednio. Wzorki na jakieś różne naczynia, na przykład tutaj na talerz. Okej, to fajnie wygląda, jeszcze mu to idealnie wychodzi. Dobra, to jest Stonks, to jest Stonks Fest, to fajnie wygląda. To mi się podoba, to jest fajne.
O, ale sztos. Jak się robi drewniane te kostki. Ale pokczam. I co teraz wyleci? O, dwójki. A jak to w ogóle działa? Czekajcie, co to niby robi te dziurki? Nie mam pojęcia, dobra, jakaś lina przyciąga... Nie, on wyciąga jedną linę z drugiej? Nie wiem, nie zauważyłem. To widziałem już gdzieś, to widziałem. Co on odwalił? Aha, to jednak widziałem <laughs> jakiś podobny filmik. Myślałem, że to złapie nogą potem, jak za tym wyjedzie. Pakowanie ubrań jakiś. Okej. Nie, no to jest nudne, no. To jest nudne. No chłopco przebiegł po kwiatkach. To jest niby takie sztos. Dobra, nieważne. Lecimy dalej, moi drodzy. Lecimy z kolejnym filmikiem. Zobaczymy, co tym razem znajdziemy.
2,000 years later.
Mamy kolejny filmik, moi drodzy. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. To nie jest drukarka 3D czy coś w tym stylu. Coś podobnego. Fajnie się to wije. Mi się to podoba, jak się to tak wije. Tak samo jak ostatnio była ta prasa hydrauliczna i te butelki zgniatało. To też było podobne. Chłop, co tom z buta ściąga. Dobra, dobra. <laughs> PogChamp. Nie ma. Panda 2K21 ogląda, jak chłop ściąga jakąś taśmę z buta. Fala. Okej. Nie wiem. Obstawiajcie w komentarzach, ilu metrowa jest ta fala. No to spoko wygląda, ale jakby ten film trwał szybciej, to by jeszcze lepiej wyglądał. I teraz taki rekin wylatuje. Okej, chłop coś rysuje i tak nagle przypływ i elo. Ten co jakieś wzorki maluje, chłopie. Co odwalił? Przecież jak nad polskim morzem to już by było stado dzieci dookoła niego i by mu to zdeptały <laughs> wszystko. Ale dobra. No fajnie, fajnie to wygląda, ale się chłop musiał napracować nad tym. Ciekawe, ile czasu mu to zajęło. O, jeszcze takie kółka dookoła. No już nie widać tutaj, bo jest ucięte. Okej. Jeszcze chłop coś maluje w środku. Jak on to zrobił, że łazi po środku i tego nie zdeptał? Dobra, potężnie, potężnie fest. Okej. Dwie butelki na... Co? Nie mówcie, że on to postawi, to się będzie trzymać. Jak on to niby zrobi? What? Jakim cudem to się trzyma? Wytyfy. Ta, co się maluje pędzlem po twarzy. Dobra, nie mam pytań do dzisiejszego filmu. Nie mam pytań do dzisiejszego filmu, widzowie. O! Ale to sztos wygląda. Ej, w ogóle kto wpadł na pomysł, żeby zrobić tutaj most? Przecież jak napada dosłownie jeden dzień dobrego deszczu, to się nie da już przejechać. Ale nie powiem, że to kozak wygląda, to też prawda. <laughs> Ale nie zmienia to sytuacji, że jak napada, to nie da się przejechać po tej drodze. Okej, to też spoko wygląda, tylko powinno być tak, że jakby różne wzorki się robiły, to myślę, żeby lepiej wyglądało. Ale ciekawa sprawa, nie widziałem czegoś takiego, szczerze mówiąc. Możecie napisać w komentarzach, z jakiego to jest miasta. W sumie jestem ciekaw, gdzie to może być. Ja bym obstawiał, szczerze mówiąc, Albo jakieś Niemcy, Dania, albo w USA, ale nie wydaje mi się. No jakieś Niemcy, Dania ja bym obstawiał. Dajcie znać, jak znajdziecie, gdzie to jest, to napiszcie w komentarzach. Dobra, kręci się to nadal. Fajnie jakby to robiło różne wzorki, różne twarze. Moim zdaniem to by w ogóle koks wyglądało. Coś jeszcze ciekawego tutaj będzie, bo jak na razie to tu nic nie widzę. What? Co on odwala? Co tu było satysfakcjonującego? Nie mam pojęcia. O, to było <laughs> fajne, to spoko wyglądało. Salto zrobi idealnie. O, dobra. Myślałem, że się wywali. To było spoko, to było spoko, to było spoko, nie powiem, że nie. Fajnie to wyglądało. Idealny timing. O, to też jest kozak. Takie właśnie te, co idealnie to tnie i tak odpada, to fajnie wygląda, to fajnie wygląda. Ale dobra, myślę, moi drodzy, że na tym sobie skończymy, ponieważ no już wystarczy nam tej satysfakcji na dzisiaj. Jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na tym kanale, moi drodzy. Fajnie jakbyśmy pobili rekord łapek z poprzedniego filmu, więc zostawcie tyle łapek w górę, ile pod poprzednim filmem, bądź więcej, zobaczymy. Ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!